Siema, witam w kolejnym odcinku Minecrafta. W drugiej części poprzedniego odcinka, w którym zwiedzaliśmy jak to Deep Dark i kradliśmy stąd rzeczy, mam nadzieję, że... O nie, to jest bardzo niedobre. Dobrze mi idzie, nie? Sam początek jest świetny. Gdzie ty jesteś? Naprawdę możliwe, że już nawet teraz, za chwilę będziemy wychodzić, bo po pierwsze, już za każdym razem pojawia się Warden i po prostu nie chcę ryzykować, że... Tam sobie chodzi. Po prostu nie chcę ryzykować, że mnie zabije. A po drugie, nie mam miejsca w ekwipunku. A po trzecie, nie wiem, czy w ogóle zostały tu jeszcze jakieś skrzynki. Bo ja tak średnio ogarniam miasta Deep Dark. Wiem, że tam były niby jakieś te. No a na dodatek nie mam jedzenia. Wiem, że to jakieś laboratorium jest, czy coś w tym stylu. Jest chyba pomieszczenie ze skrzynkami. Tym, że już chyba wyczyszczone, bo skrzynek nie widzę. Widzę skrzynki, ale są obudowane. Więc to już byłem. Ja bym wszedł w stronę tej ramy portalu, czy cokolwiek to jest. Czy nasz kolega sobie zniknął? Całkiem prawdopodobne. Ja sobie włączę koordynaty. 90 minus 3000, 900 minus. Tak, zapamiętajmy dokładnie. 870 minus 3000. Dobrze. 144 FPS. Mógłbym chyba nawet włączyć jakieś shadery. Wiecie, jak spróbuję. No dobrze, tak to się prezentinguje. Jak FPS-y? Da się przeżyć. A w te shadery chyba nie są zbyt przystosowane do Deep Dark. I one chyba definitywnie nie są przystosowane do Deep Dark, dlatego że Skalk świeci mimo iż to się znajduje poza zasięgiem render distansu. Znaczy znajduje się w render distansie, ale tak czy inaczej liczuje się to dziwnie. Dobra, jaka by była najlepsza opcja? Najlepsza opcja to byłaby się tam dobudować wełną. Nic tu nie widzę, nie wiem, czy wy coś widzicie. Pewnie wam to rozjaśnię w montażu.
Albo i nie. Będzie klimat słabszy. A wcale klimatu nie ma. W sensie to nie jest gra, przy której nie można rozjaśnić obraz w montażu, bo będzie to psuło klimat, dlatego że no to jest Minecraft, tak? To prawda Deep Dark, ale to wciąż Minecraft. Najgorsze jest to, że tutaj są te świeczki, przez które nie mogę postawić wełny. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy zostały tu jakieś skrzynki. Więc chyba będziemy się wykopywać. Nie wiem, pochodzę sobie jeszcze chwilę. Jak nic nie znajdę, to już stąd będę wychodził. I wiecie co? <clears throat> Ja mam zapisane koordynaty tego miasta. Zresztą jest ono bardzo blisko mojej bazy, więc myślę, że będę się po prostu już wykopywał. Dobra, więc lecimy w górę. Ja się tu rozejrzę, może znajdę jakieś diamenty. Tak na szybko. No dobrze. To gdzie ja się wykopywałem? No tak szybko to ja się nie zgubiłem. Ale było blisko. Ja się lubię gubić. W Minecrafcie i nie tylko. Widzę, że kończy mi się jedzenie. Ale na szczęście wychodzimy, więc nie będzie to większy problem. Jesteśmy na poziomie -5. No, jeszcze trochę drogi nas czeka. Tylko teraz kolejne pytanie. Czy ja będę w stanie jakkolwiek się odnaleźć? To znaczy, czy jak się wykopię, to czy będę wiedział, gdzie jest moja baza? Jak nie, to zobaczę sobie gdzieś na koordynaty. No i słyszę zombiaki. I słyszę ich dość dużo. Myślę, że dobrym pomysłem byłoby się gdzieś oddalić z bok. No i tu jest jakieś jeziorko jaskini, więc może jako i tam jest pełno zombiaków. Ja sobie przejdę tutaj.
No. Lecimy dalej. Pewnie i tak to wszystko wytnę, więc nie wiem, po co gadam. Dobrze byłoby. Właśnie po to są te pochodnie. No, chciałbym się bez problemu wykopał, ale gdyby było 15 sztuk takiego żwiru, no to mógłbym tego nie przeżyć. I co się tu właściwie. Tak, to jest tutaj, okej. To chyba nie jest ta jaskinia. Tak czy inaczej już jest powierzchnia. I chyba idzie noc. Albo mi się tylko wydaje. Zdecydowanie idzie noc. Ale tutaj dokładnie jest mój dom. No dobrze. Więc schowajmy te wszystkie rzeczy. I myślę, że jak tylko zdobędziemy fajerwerki, to pójdziemy sobie z powrotem do mojej pierwszej bazy. Tam sobie ogarnąć ekwipunek. I tam zostaniemy już przez jakiś czas. Mam za mało husardów, żeby cokolwiek zrobić. Ej, tak czy inaczej, pójdziemy tam, zostaniemy na jakiś czas. Prawdopodobnie do następnego, najpewniej live'a, gdzie będziemy sobie ogarniać ekwipunek. Miejmy nadzieję, że tym razem nie wpadnę na jakiś głupi pomysł wybudowania farmy endermanów czy coś w tym stylu. W efekcie czego nie najlepiej pójdzie ulepszanie ekwipunku. O, odsuń się od tego jakby wówczas. No, więc ja sobie wrócę do bazy mojej pierwszej, która nie mam pojęcia, na jakich jest koordynatach, ale prawdopodobnie na coś blisko 0, 0. Tylko pytanie, czy ja mam tutaj gunpowder mam, ale oczywiście go nie ma. No dobrze, tak czy inaczej, już będę leciał. Wezmę tylko te diamenty i chyba mogę ruszać. Dobra, jeszcze kilka innych rzeczy wezmę. No nic, najwyżej będę musiał się wracać.
Ale ogólnie to plan jest taki, że teraz idę tam. Ogarniam ekwipunek. Nie, nie w tą stronę. Nie, to jest negative Z, chwila. Positive Z, no i positive X, czyli w tamtą stronę. Plan jest taki, że teraz idę do tamtej bazy. Enchantuję sobie te portki, które mam teraz, które znalazłem też w Deep Dark swoją drogą. Enchantuję je w Swift Sneak, który wziąłem je, prawda? Tak, wziąłem. Enchantuję w Swift Sneak. Ogarniam kilka innych rzeczy na szybko. A później może zwiększymy distance, bo to mi też będzie podpowiadać, czy lecę dobrze, czy nie. Tym szybkością wczytywania się terenu. Widzę, że konieczne będzie wybudowanie łódki. Ja widzę jak trzcina, więc czy jest jej więcej? Muszę wziąć całą, chyba muszę wziąć całą. No i tak na szybko weźmy sobie drewno. Zrobimy sobie crafting. Tak się tak łatwo robi crafting, aż miło. Bo ostatnio nagraliśmy odcinek Minecrafta multiplayer, ale na RL Crafcie, więc możecie zobaczyć na kanał WSXD. Link do niego jest pod filmami u mnie z Minecrafta multiplayer, jak tego zwykłego. No i możecie sobie ten odcinek zobaczyć, jak się wrzuci, bo w momencie nagrywania tego filmu jeszcze nie wstawił tego filmu. A prawdopodobnie jak to oglądacie, to już jest. Więc polecam zobaczyć. No i chyba źle lecę, bo się turbo wolno wczytuje teren. Czemu negative X, negative Z masz lecieć? Co ty robisz? No dobrze, chyba powinien być na miejscu, jeżeli rzeczywiście baza jest tam, gdzie myślę. Widzę górę, chyba znajomą, tak, tam są wierzchi najpewniej. Tak, jesteśmy na miejscu. Moja ogromna farma trzciny cukrowej, z której oczywiście nie wziąłem rzeczy do tamtej bazy.
Jesteśmy. Następnym razem będę musiał wybudować portal do Netheru w tamtej bazie, żeby po prostu szybciej mógł się przemieszczać z jednej bazy do drugiej. Co ja mam nasiona, a ich nie zasiałem na mojej farmie? Nie mam pojęcia, więc teraz to zrobię. Więc teraz zobaczmy sobie, czy my mamy kowadło. Chyba tam powinien mieć kowadło. No i cudownie. Minecraft nie wygląda tak pusto. A te FPS-y są dobre. I gdzie jest ten to kowadło? Tak, jest na górze nawet dwa są. I proszę bardzo, Swift Sneak 3. Więc teraz kukam tak. No, ubierz się. A kurde, enchantowałem te. No, a teraz kukiem tak. Dobra. To się przyda na pewno, jeżeli będziemy chcieli kiedykolwiek jeszcze raz pójść do miasta Wardena. Też na razie nie planuję takiej wyprawy, ale może kiedyś zdanie zmienię. Wybuduję szafę grającą, czyli najbardziej użyteczny item w Minecrafcie. Fajna szafa grająca ci wyszła, naprawdę gratuluję. Takiej szafy grającej, no... Nie, dobra, tego nie wywalaj, bo ostatnio tak się namęczyłem z szukaniem bagien. To jest tragedia po prostu. No i niech tutaj sobie stoi ten najbardziej użyteczny item. Wejdźmy sobie tutaj. I teraz tak, zakładam, że... Okej, tu są chyba... Tak, tu są rudy. Jeśli jest surowce. Myślę, że książki mogłyby być... I tu są narzędzia, ja to muszę jakoś pooznaczać. Ja to muszę jakoś pooznaczać. To myślę, że może być... Nie, to będzie tu. To będzie tu. Możliwe, że to na tyle, a tylko jeszcze sobie zrobię więcej fajerwerek. W końcu mając większy dostęp do trzciny, bo tam to była tragedia z tym. A następnym razem jak będę tam szedł, muszę wziąć stąd więcej trzciny, oczywiście w ogóle muszę wziąć tam stąd jakąkolwiek trzcinę, żeby mógł ją tam po prostu dać.
Bo poprzednio, jak chciałem nagrywać odcinek z Minecrafta, to po prostu miałem pół godziny nagrania już, gdzie nie zrobiłem absolutnie nic. No dobra, 15 fajerwerek i myślę, że możemy tutaj film zakończyć. Jest krótki, ale tak jak mówiłem, no tam już nie było żadnych skrzynek. I myślę, że po prostu teraz na następnym live'ie prawdopodobnie ulepszymy sobie ekwipunek, poszukamy diamentów, jeśli to konieczne będzie. Portki już mamy, teraz tylko jakaś klata, hełm i budki. Jakoś to zenchantować. No i później będzie można sobie do jakakolwiek zbroja. Później idziemy do farmy Endermanów, ekspimy tak, że już w ogóle nie ma z tym problemów. No, taki jest mój plan na życie. No więc dzięki za oglądanie i na razie. Live nie wiem, kiedy będzie. Może niedługo, może za kupę czasu. Nie mam pojęcia, nie planuję na razie. No. Na razie.